Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównanie Asus Zenfone siedem Pro kontra Mi dziesięć T Pro, czyli Xiaomi Mi dziesięć T Pro. W Mi dziesięć T Pro Snapdragon osiem sześć pięć, osiem giga ramu, w Asusie Snapdragon osiem sześć pięć z plusem. O właśnie, aktualizacja przeszła, kolejna. osiem sześć pięć z plusem, też osiem gigabajtów pamięci RAM. Oba fony wyczyszczone, wpięte do tej samej sieci. Sprawdźmy, jak działają. Który jest szybszy, który szybciej odpala apki, który lepiej radzi sobie w temacie gier, więc lecimy. I lepiej zarządza ramem. Allegro. Dla Xiaomi. Widzicie już w ogóle jasność ekranu. Xiaomi jest zdecydowanie ciemniejszym ekranem. AliExpress. Też Xiaomi. Ceneo. Asus. Tylko w Xiaomi to buja się to wszystko, no niestety, nie poradzicie nic na to. Bardzo aparaty odstają, mimo że jest etui. Galeria. Asus. H B O Go. Minimalnie Asus. Ipla. Xiaomi. Jak dojadę? Asus. Mapy. Bardziej Asus. Player kropka p l. Też Asus. O L X. Również dla Asusa. Pyszne kropka p l. Asus. Widać, że szybszy. Glovo. Tym razem Xiaomi. Sklepy dla Xiaomi. Spotify. Asus. TapTalk. Też Asus. No, no, dawaj, dawaj. TripAdvisor. No i przez bujanie nie dotknąłem, więc jeszcze raz. TripAdvisor. O co chodzi? Myślałem, że się zawiesił. Dobra, zrobimy jeszcze raz. Ten TripAdvisor. Dobra. TripAdvisor. No co jest? Pech czy po prostu... Dobra, zrobimy sobie tak. TripAdvisor. O, teraz dotknęło. Asus. Jedziemy dalej. Sklepy Play. Aha, to już było, sorry. Twitter. Dla Asusa. Uber.
Też dla Asusa. Wykop Asus. I mamy ostatni YouTube. Też Asus. No widać, że ten osiem sześć pięć z plusem, szybsza pamięć RAM. Asus Zenfone siedem Pro wypada lepiej. Co z RAM-em? W obu osiem giga. Czy będzie wszystko w pamięci? Sprawdzamy. No to już widzimy Allegro poległo w Xiaomi. AliExpress tak samo, Ceneo podobnie, Galerię też, czyli już widzicie. Oba telefony mają tyle samo RAMu, a Xiaomi prawie wszystko na razie uwalone. No może teraz dwie aplikacje były, mapy też są. Player uwalony w Xiaomi, tu O L X w obu, Pyszne kropka p l w obu, Glovo ubiło się w obu, sklepy są w obu. Następnie mamy Spotify podobnie, TapTalk podobnie, TripAdvisor, który mi się męczył, też jest w ramie w obu, Twitter też. No widzę, że na początku Xiaomi Mi dziesięć T Pro miało problemy, dalej już praktycznie w ramie, no więc lepiej zarządzana ta pamięć zdecydowanie w Asusie, tak to widać, mówiąc krótko. Dobra, przejdźmy do gier. Czy w grach będzie jakaś większa różnica, czy też nie? Zobaczmy. Asphalt dziewięć. Od tego zaczynamy. Kto szybszy? Czy Asus, czy Xiaomi? Asus. Nie, nie chcę wychodzić, tylko mamy to zrobić tak. Następnie mamy Asphalt osiem. No i coś nie, nie zadziałało. Jeszcze raz. Denerwujący jest ten dotyk. Asphalt osiem. Xiaomi tym razem szybciej, chociaż tutaj coś sobie dogrywał, więc może dlatego. Nie tu, tylko tak. Dobra, lecimy dalej. Temple Run dwa. Asus. Już nawet nie czekamy na tę animację. Jedziemy dalej. Subway Oj, co ja zrobiłem? Nie to, co chciałem. Jeszcze raz. Subway Surfers. Muszę tutaj go dotykać, żeby nie latał i dotyk działał dobrze. Znaczy się w tym samym czasie. No tu widać, Asus znowu wygrał. Następnie mamy Dead Trigger dwa. Xiaomi. Tu jest tak, tak. Asphalt Extreme dla Asusa. No jest to bardzo szybki telefon. No teraz chyba w dobrych cenach w ogóle można go dorwać, więc naprawdę polecam. Unkilled. Co tu nam wyjdzie? Minimalnie Xiaomi według mnie. I mamy P U B G Mobile, który będzie szybszy.
No, czekamy, czekamy. Wydaje mi się, że Asus, ale to się okaże. No tak, tu już jesteśmy. Te jakieś animacje. To trzeba uznać już za odpalenie gry, mimo że tu trzeba coś tam jeszcze poklikać. No ale ewidentnie y, wydaje mi się, że szybciej tu w grach wypada również Asus, więc na niego bym tutaj chyba, mm, szczerze mówiąc, postawił. Dobra, jesteśmy. Dobra, zobaczmy, co w ramie. Jeszcze świta. Jak te osiem giga pamięci RAM wypada w przypadku gier, więc sprawdzamy. Najpierw Asphalt dziewięć. No tu jesteśmy w ramie. Xiaomi niestety nie. Asphalt osiem. Podobnie. Następnie mamy Temple Run dwa w obu w ramie. Subway Surfers w obu w ramie. Dead Trigger dwa tylko w Asusie. Asphalt Extreme w obu na szczęście. Unkilled w obu. I mamy P U B G Mobile też w obu. No tutaj trochę lepiej już tym ramem w Xiaomi, chociaż Asusie lepiej moim zdaniem. Więc szczerze mówiąc chyba raczej bym tutaj na niego postawił, więc jak coś z tych dwóch chyba bym bardziej wybrał tego, chociaż ekran patrzcie jaśniejszy, chociaż wiadomo, jeszcze cena, kwestia ro-, cena jak zwykle gra ro-, rolę, ale to sobie zobaczcie na dole. Oczywiście odnośnie Asusa i Xiaomi playlisty macie, możecie zobaczyć porównanie z innymi smartfonami, dzwonek, subskrypcja, komentarz. To ważne, jeżeli nie macie jakichś powiadomień do mojego kanału, odsubskrybować, zasubskrybować jeszcze raz. Powinny zacząć się pojawiać, bo YouTube jak zwykle miesza. No i cóż, jak to wyglądało, widzieliście, więc tyle. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło, hej!